Dziura, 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 dziura.
To już chyba koniec. Hej! Dziś jest taki odcinek, można powiedzieć, Wielkanocy, chociaż jeszcze Wielkanocy nie ma. Będziemy jeść takie jajeczka. Się nazywa Egg Spoon, one się nazywają.
Nie wiemy, jak to przetłumaczyć, jak wiecie, to piszcie w komentarzach. Tak. I to są jajka z Milki. Pewnie nie jeden z was już je jadł.
Tak.
A jeżeli nie, to powiem wam szczerze, że są w Tesco. Myślałam, że będziemy musieli zamówić i w ogóle, a to okazuje się, że było w Tesco po prostu.
I z takiej okazji chcielibyśmy właśnie, z tej okazji Wielkanocy, z takiego święta chcielibyśmy właśnie zjeść je.
Tak.
No to zaczynamy.
No to zaczynamy.
Już, tak.
Rozcinamy już. Będziemy... No i będziemy jeść tymi łyżkami, nie?
Chociaż jest w zestawie łyżeczka plastikowa, chyba, czy nie? Nie ma.
Nie wiem, ale patrzcie, jakie to fajne jest. Patrzcie, jak w normalnych jajkach właśnie taki jest taki jakby ten.
Jak normalne jajka normalnie. No, tylko że fioletowe i tam nie są jajka normalne, tylko jajka słodkie.
No. No, które... Ale weź, żeby widzieli.
O!
Wow.
Mówiłam, że jest w zestawie, bo ja już to kiedyś jadłam.
A, ja tego nie jadłam, ale zobaczcie, jakie to jest śliczne.
Ale tylko
Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda.
strusie jajka. <laughs>
Strusie jajka. Powiem wam tak, Oliwia myślała, że tu jest jedna łyżeczka, a tak naprawdę są tu dwie.
Dwie.
Ale my będziemy, one są plastikowe, ale będziemy jeść normalnymi.
Jeść normalnymi.
Dobra, bierzemy po jajeczku. Zamykam, zostały nam dwa.
O, zobacz. <laughs>
A jakie one śmieszne są! Patrzcie!
Ja miałam takie w kształcie takiego dzbanka, bo ja jadłam na Boże Narodzenie, to mam, dostałam od Mikołaja na święta i
Patrzcie! Może zrobimy tak...
były w takim dzbanku i one, to było wszystko z czekolady i można było wygrzebywać do środka.
To może zrobimy tak, że po prostu będziemy...
Ale jak my to przedzielimy? Trzeba będzie odgryźć.
Poczekajcie, poczekaj.
Co ty robisz?
Ale nie, to chyba się tak nie robi. Czekaj, może to trzeba wpisać.
Nie, nie róbcie tak w domu.
Jaka czekolada dobra.
<laughs> Milka to dobra.
A w środku mamy taki biały środek, który się je. Tak ciężko bardzo. A ta malutka to włoży się o...
<laughs>
<laughs> o.
Dobre bardzo.
Mhm.
Pewnie już większość je jadła.
Mhm.
A ci, którzy nie jedzą, to są bardzo dobre, ale słodkie. Oczywiście, że tak.
Polecamy, ale bardzo słodkie, naprawdę.
No.
To ja już nie mogę.
Mamy?
Mamy pomysł taki, żeby zrobić nasz...
Tak. Koszulki z napisem Fruźki i naszych podpisów, kubki i może czapki, ale takie dziewczyńskie, takie nie z pomponami, bo to już zaczyna się być wiosna, chociaż takie pogody są marne.
Tak. Tak.
Takie tutaj, takie odstające. <laughs>
No, takie jakby. Albo z daszkiem po prostu.
Tak, albo z daszkiem.
Tak. I to właśnie były nasze plany na właśnie Fruźki. Mamy również Musical.ly. Tu powinny gdzieś tu wyskoczyć Wam nasze nazwy. Tak, i mamy plan założyć Snapchata naszego wspólnego. Jako Fruźki, nie? I oczywiście mamy jeszcze stronę na YouTubie, na Facebooku, przepraszam, na Facebooku, bo już mi się myli. <laughs> Na Facebooku. Po prostu Fruźki, Fruźki, no. Tu też powinniście mieć gdzieś tutaj jakiś screen czy coś, czy napisane. Tak. No, a tak to... Ale kaktusik.
Koniec naszego filmiku, bynajmniej tak nam się zdaje.
Tak.
Jajka były super świetne, słodkie.
Naprawdę.
Polecamy.
Mhm.
I powiemy wam szczerze, że to są już chyba nasze drugie.
No. No.
<laughs> Tak nas wciągnęły, że są pyszne.
I tak. Zapraszamy na naszą stronę na Facebooku. Zapraszamy na nasze Musical.ly.
Nasze prywatne, znaczy nie prywatne, ale...
Znaczy oddzielnie mamy.
Tak.
I oczywiście na wcześniejsze, żebyście oglądali wcześniejsze filmiki. Tu gdzieś, czy tutaj, tutaj za głową Oliwii, albo tutaj powinniście mieć klikalny link do naszego wcześniejszego filmiku Vlog z Warszawy. Polecamy, bo nawet niezły montaż.
<laughs> Zasługa na Emi.
Pa! Pa!
Pa!